Dzisiejsze spotkanie miało na celu zapoznanie się z informacjami na temat działalności Laboratorium Regionalnego Centrum Naukowo-Technologicznego w Podzamczu Chęcińskim, które wykonuje testy RNA na obecność koronawirusa. Zostały stworzone już takie zestawy. Te zestawy zawierają niezbędne adresy, telefony, adresy mailowe do kontaktu z laboratorium, skierowania z drukami samokopiującymi oraz tak zwane wymazówki, które będą w sposób bezpieczny w sensie biologicznym docierały później tutaj do Laboratorium Regionalnego Centrum Naukowo-Technologicznego. Dzięki programowi i środkom z Europejskiego Funduszu Społecznego będziemy chcieli przebadać ponad 12 tysięcy mieszkańców z terenu naszego województwa do końca grudnia bieżącego roku. Jesteśmy w stanie dzisiaj nawet 1000 badań na dobę zrobić, więc myślę, że w sposób znaczący poprawi to możliwości diagnostyczne w tym kierunku, w kierunku badania RNA wirusa, ale też i możliwości nieodpłatnego, co podkreślam, badania w kierunku koronawirusa dla medyków, dla pacjentów z terenu województwa świętokrzyskiego.